W zasadzie jak słucham tego pytania, to y, cały czas się kręci y, wokół jednego, czy wyuczone, czy, czy, czy na studiach. Jasne, że wyuczone i na studiach, no bo po to je kończymy, żeby też tą wiedzę później wykorzystywać. Natomiast to, co mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, to oprócz wiedzy, którą mam wyuczoną, to ja bazuję również na wiedzy własnego doświadczenia. Łączę jedno z drugim. To aż mnie rozśmieszyło. Nie, absolutnie. Takie coś nie powinno mieć miejsca. Co to znaczy wina, że pacjent ma problem? No, problemy spotykają nas nie dlatego, że my chcemy, tylko dlatego, że takie jest życie. Więc niczyja to jest wina, że z czymś się człowiek zmaga. Ale my możemy w tym pomagać. Ja w zasadzie odpowiadając na to pytanie mogę odwołać się tylko do nurtu, w którym pracujemy my w naszej placówce, czyli poznawczo-behawioralny, który polega na tym, że nie tylko pracujemy nad rozwiązaniem problemu, ale pracujemy nad tym, skąd ten problem się w ogóle pojawił. Czyli tak jak mówiłam przy jakimś wcześniejszym filmie, nie działamy tylko na ból zęba, ale szukamy przyczyny, dlaczego on boli.